Stefcia poczerwieniała gwałtownie. Czy pan jedzie do Slotkowic? zapytała chłodno. Tak. Mam zamiar panią tam odprowadzić. Ja sama trafię do domu. Bardzo wątpię. Przede wszystkim nie udźwignie pani tego zielska. Towarzy cały put. Muszę pani ulżyć. Michorowski patrzył na nią z ironicznym uśmiechem. Ona drżała z gniewu pod spojrzeniem jego szarych oczu. Zebrawszy kwiaty. Kiwnęła mu dumnie głową i rzekła, odchodząc: Żegnam pana. Ha, pani jest energiczna! Ale ja muszę jechać do Slotkowic. Inna droga nie istnieje. Stefcia skręciła w las, wskazując na bielejący pas drogi. Proszę, niech pan jedzie. A pani? Ja idę lasem. Nie mogę pani zostawić w tej puszczy. Pani jest dziś tak nerwowa, że zabłądziłaby pani łatwo. Postępował obok niej, prowadząc konia za uzdę. Stewcia zaciela wargi. Szła prędko, milcząc. On mówił wciąż głosem przesiąkniętym złośliwością. Wie pani co? Niech pani siądzie na mego konia, a ja będę iść obok, jak paś. Albo jeszcze lepiej, siądźmy razem. Na rusalkę i wilkolaka, tak stosowniej. Stewcia nie odpowiedziała, przyspieszając kroku. Pani ode mnie ucieka jak od straszydła leśnego. Przecież ze mnie wcale ładny chłopczyk, co? Nie uważa pani? Żadnej odpowiedzi. Aha, milczenie jest znakiem potwierdzenia. Bardzo mnie to cieszy. Oddała mi pani nareszcie sprawiedliwość. Skłonił się głową żartobliwie, z umyślną uniżonością. Przede wszystkim jest pani źle wychowany wybuchnęła Do Doprawdy! Pierwszy raz słyszę. Zawsze uchodziłem za dżentelmena. Pan dżentelmen zawołała ze śmiechem. Gniew zaświecił w jego oczach. Zmarszczył brwi i, szarpiąc konia, przeszył ją oczyma. Ale trwało to chwilkę odparł z ironią. W takim razie możemy sobie po koleżeńsku podać ręce, gdyż i pani nie uprzejma. Panie ordynacie, czy pan uwolni mnie dziś od swego towarzystwa? O, tak, pani. W słodkowcach Boże, za co mnie każesz, szepnęła do siebie. Ordynat wybuchnął śmiechem. Z czego się Pan śmieje? Czy ze swej niedelikatności? O nie pani. Ale pierwszy raz widzę młodą pannę, którą widocznie przerażam. Jak mi Bóg miły, tak to dla mnie nowy objaw? Pierwszy raz pan jest niegrzeczny dla młodej panny, za wiele pan sobie pozwala. <laughs> Pozwalam sobie często więcej. Ale w żadnej nie wzbudzałem tak panicznego strachu jak w pani. Ja się pana boję? Pyszny pan jest! Ja tak. pana. Nie cierpię, dokończył. Tak! A dziękuję. Przynajmniej szczerze, nikt na spowiedzi większej prawdy nie powiedział. Pani utopiłaby mnie w łyżce wody. Kto by pomyślał, że w tak delikatnym stworzeniu tyle siedzi złości? Skandal! Pani mnie nie cierpi! <laughs> Cóż zrobić? Możemy się pomordować w tym lesie. Wolę odjechać samotnie. Gdyby mi pani wydrapała oczy, co powiedziałby na to cały świat kobiecy? Zabrakłoby krepy żałobnej w sklepach. Liczba samobójczyń wzrosłaby zastraszająco. A panią skazaliby moje wielbicielki na gilotynę. Wskoczył na konia i wznosząc do góry czapkę, zawołał: Do widzenia! Umykam! Zawrócił do drogi. Uderzył konia ostrogami i roznosząc głośny tętent po lesie. Stefcia odetchnęła. Nareszcie. Pojechał. Obrzydły cynik. Obraziłam go. Tym lepiej. Nie będzie mi dokuczał. Spiesznie podążyła w stronę palacu. Waldemar zrywał konia mą smagał szpic i przez zaciśnięte wargi wyrzucał słowa ostre. Romantyczka! Przybiera pozy królewny. Poczekaj zdejmę ja twoją koronę. Wolę diablice niż mniszki, ale nie mogę cierpieć, gdy diablica pozuje na westalkę. Wzruszył ramionami. Ona podobna do księżniczki, a ja do szatana. W tym wypadku jestem szatanem. No, zobaczymy, i spiął konia ostrogami. W sali jadalnej stylowej z sufitem w płyty machoniowe. Wszyscy już byli zebrani. Pani Elzonowska siedząc w krześle, czekala na córkę. W ręce gniotła serwetę, miała wygląd zirytowany. Poruszała ustami z grymasem i podnosiła jedną brew prędko, co u niej oznaczało niezadowolenie. Obok niej siedział pan Maciej Michorowski, starzec osiemdziesięcioletni. Szczupły i trochę pochylony, robił sympatyczne wrażenie rozumnym wyrazem twarzy bladej ozdobiony siwym wąsem i dwojgiem miłych szarych oczu pociągającym uśmiechem ujmował wszystkich jakby mówiąc szanujcie mnie i kochajcie teraz słuchał wnuka rozważając każde jego słowo staruszek widział w nim swe odrodzenie młodość waldemar oparty o wysoką poręcz krzesła rozdrażniony ze zmarszczonymi brwiami dowodził coś na coś się nie zgadzał co oburzało panią Elzonowską. Czwartą osobą przy stole był pan Ksawery, emeryt, stary i lysy, wielki smakosz. Ten, widząc, że ordynat nie siada, stał również z miną nieszczęśliwą. Nie zajmowała go rozmowa Waldemara z ciotką. On pożerał oczyma wazę stojącą na bocznym stole, z której ulatywała woń zupy à la Raine. Zerkał strapiony na baronową i na wyfrakowanego lokaja, lecz i ten oczekiwał hasła rozlewania zupy. Nareszcie Stefcia i Lucia weszły. Pani Idalia spojrzała bystro na Waldemara, dając mu do zrozumienia, że czas zakończyć rozmowę. Ale ordynat sam umilkł. Prędko podszedł do panien i ucałowawszy Lucia, skłonił się Stefci z wyszukaną elegancją. Ironiczny uśmiech od razu osiadł mu na ustach. Po takiej poezji, jak las i kwiaty, spotykamy się przy prozaicznym obiedzie. Czy to pani nie razi? spytał. Stewcia poczerwieniała. Jego słowa zniweczyły jej humor w jednej chwili. Nie myślałam o tym, odparła chłodno. Szkoda, a ja wątpiłem, czy panią zobaczę. W tej puszczy mógłby panią porwać jakiś szczęśliwy wilkolak, połknąć żywcem lub unieść do swych komyszy. Bardzo rad jestem, że pani ocalała. Służący obniósł zupę. Zaczęto ją spożywać w milczeniu. Takie ciche obiady zdarzały się tu rzadko, ale bywały ciężkie jak gradowa chmura. Stefcia poznała, że chmura i dziś wisi nad stolem. Pani Idalia siedząc bez słowa, wyglądała jak gdyby polknęła kij. Sztywna jej postać chłód bijący z twarzy. Oziębiał i pana Macieja. Staruszek chciał rozweselić wszystkich, rzucał od czasu do czasu jakieś zdanie, ale rozmowa nie kleiła się. Zły humor pani domu działał przygnębiająco. Nawet pan Ksawery, chociaż nie tracił apetytu, spoglądał na baronową z obawą. Tylko ordynat zachował swobodę, lecz także milczał. Wypił dwa kieliszki starki. Po zupie Lokaj ciągle dolewał maderę, zdziwiony, że młody pan ma tak wyjątkowe pragnienie. Po polędwicy Waldemar pił na umór burgunda, lecz zdziwienie służącego wzrosło, gdy podano szparagi. Zwykle ordynat nie lubił tej potrawy, ale dziś drugi raz kazał sobie podawać. Pani Elzonowska spojrzała na niego z miną istoty wyższej, która by nie potrafiła dobierać jednej potrawy. Uważała to za nieestetyczne, w ich sferze niesłychane. Jej zły humor znalazł ujście, nie wytrzymała. Bez podniesienia oczu, rzekła po francusku, głosem trochę syczącym, ciągnąc wyrazy: Nie rozumiem, jak można dwa razy brać z półmiska. Bierze się tylko raz odpowiednią ilość dla zaspokojenia apetytu. Pan Maciej popatrzał na córkę z wymówką w oczach. Nie rozumiał rozdrażnienia posuniętego aż do niegrzeczności. Ale Waldemar nie zawstydził się. Przeciwnie, rozweseliło go to. Zerknął na ciotkę złośliwie, na figlarnie, uśmiechnął się i zawołał do lokaja: Jacenty, podaj mi jeszcze szparagi. Pani Idalia zacięła usta. Pan Maciej teraz na wnuka spojrzał z wymówką. Stewcia i Lucia wstrzymywały śmiech, tylko lekkie drganie kącików ust Stewci wskazywało, że ją ta scena ubawiła. Wtem przemówił pan Maciej, chcąc nadać inny kierunek rozmowie. – Czy będziesz nocował, Waldi? – A broń Boże, po co to? Wydam ostatnie polecenia Kleczowi i jadę. Spojrzał na stewcię i dodał. – Chyba panna Stefania zechce, abym został jako partner do tenisa. W takim razie zapominam dziś o Głębowiczach i… Waldi, proszę cię, nie żartuj – przerwał pan Maciej, bardzo niesadowolony. – Ależ ja wcale nie żartuję. Panna Stefania może mnie sklonić do zostania. Więc? – Słucham wyroku. I pochylony patrzał na Stefcie z wzrokiem. – Słucham wyroku – powtórzył. Stefcia oblała gorąca krew oburzenia. Z jakąś przyjemnością cisnęłaby w twarz tego magnata serwetką lub talerzem. Podniosła na niego oczy pełne gniewu i odrzekła. Mówiłam panu, że nie grywam w tenisa i jeszcze raz to powtarzam. Ach, więc zostanę nauczycielem pani, ręczę za świetne rezultaty. Zbytek klaski, rzuciła gniewnie. Waldemar mówił dalej: Pani jest niesłychanie do twarzy w koralach. Wyglądają apetycznie, jak dojrzałe wiśnie. Gdybym był wróblem, nie odpędziłaby mnie pani od siebie. Objadłbym wszystkie, tymczasem tylko ślinkę łykam. Stewcia zbladła, zagryzła usta i obrzuciwszy Waldemara chłodnym wzrokiem, spuściła oczy. Obiad skończył się. Baronowa wstała, nie spojrzawszy na nikogo i prędko wyszła z sali. W slotkowcach przy powstaniu od stolu nie dziękowali sobie. Taki panował zwyczaj. Stewcią on raził i stale oddawała wszystkim ogólny uklon. Pani Idalia z zasady na uklą taki nie odpowiadała. A pan Maciej zawsze nawet podawał Stewci rękę, co ją krępowało ze względu na panią Idalię. Ordynat dla dokuczenia ciotce i dla własnej przyjemności również podawał Stewci rękę, wiedząc, że ją tym rozgniewa. Ale dziś Stewcia, chcąc uniknąć podziękowania, powstała prędzej od baronowej i skłoniwszy się ładnie głową panu Maciejowi, podążyła w stronę drzwi. Waldemar zręcznie zastąpił jej drogę i wyciągając dłoń przemówił – Dziękuję, pani, za miłe vis à cofnęła się i nie podając mu ręki przeszła, nawet na niego nie patrząc. Młody magnat patrzył na Stefcię zdumiony. Kiedy znikła za drzwiami, szarpnął ładne, złotawo-blond wąsy i nic nie mówiąc poszedł do swego gabinetu. Usiadł na fotelu przed biurkiem, Wyjął z kieszeni kosztowną cygarniczkę, wydobył cygaro i zaczął zapalać z nadzwyczajną uwagą i namaszczeniem. Pełne, barwne, zmysłowe usta wydymał lekko, pykając z cygara błękitnym dymkiem. Z marszczoną siedział, z widocznym skupieniem w szarych oczach. Po chwili poruszył się, wsunął ręce w kieszenie. Zalożył nogę na nogę i rozparty wygodnie w fotelu rzekł głośno, nie wyjmując z ust cygara. Po prostu dala mi w pysk. Ubawiony własnymi słowami szepnął znowu. Zuch dziewczyna, ale temperament ma piel.